Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku BHP, czyli Bezpieczeństwo i Higiena Psychiki. Ja się nazywam Helena Teixeira Respondek i proszę Was na samym początku o lajkowanie, udostępnianie, podawanie dalej, komentowanie tych filmików, dlatego że każde takie działanie przyczynia się do widzialności kanału, do podawania dalej tych treści. Więc jeżeli macie poczucie, że to, co tutaj słyszycie, te treści w jakiś sposób pomagają Wam, coś Wam porządkują, to pomóżcie nam z tym dotrzeć dalej. I w dzisiejszym odcinku chciałabym trochę opowiedzieć o tym, w jaki sposób jest zbudowany człowiek. Raz, że bazuje na Chaves do Inconsciente, czyli to jest książka, która jest podstawą teoretyczną metody terapeutycznej, którą się zajmuję i która jeszcze nie jest przetłumaczona na język polski, ale dojdziemy do tego. A po drugie, na budowie osoby ludzkiej, czyli na tym, co Edyta Stein opowiedziała o człowieku mniej więcej 100 lat temu, z punktu widzenia antropologicznego i psychologicznego. Ale żeby nie używać zbyt wielu trudnych słów, to po prostu powiem Wam, że Edyta Stein opisuje człowieka jako taki byt, taką istotę, która ma trzy poziomy. Poziom fizyczny, poziom psychiczny i poziom duchowy. Ci, którzy mnie znają, to już to słyszeli 50 tysięcy razy, ale to myślę, że nigdy, nigdy za wiele tego odświeżenia. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że każdy z tych poziomów rządzi się troszkę innymi prawami i każdy z tych poziomów domaga się innego rodzaju interwencji. To znaczy, są czasami takie problemy w życiu człowieka, które są związane z jego fizycznością, po prostu z jego ciałem. Są takie problemy, które są związane z psychiką, czyli ze światem emocji i przeżyć. I są też takie problemy, które są związane ze światem, z poziomem duchowym, nie tylko w rozumieniu duchowości w sensie religii, ale ten poziom duchowy w rozumieniu Edyty Stein to jest poziom naszych decyzji, wyborów, postaw, ustosunkowania się, czyli tego, w jaki sposób my reagujemy na rzeczywistość. Dlatego, że się okazuje, że czym innym jest to, co my czujemy, a czym innym jest to, co my z tym robimy. W swojej książce na temat budowy osoby ludzkiej dosyć duży, no dobra, prawie połowę książki <laughs> poświęcam właśnie temu rozróżnieniu pomiędzy psychiką a poziomem duchowym, dlatego że bardzo często mamy tutaj dużo takiego bałaganu. Dlaczego? Dlatego, że zarówno ciało, jak i psychika w człowieku poddane są prawom rzeczywistości takiej ziemskiej.
A cały świat przyrody ożywionej i nieożywionej jest poddany prawu konieczności, czyli są takie rzeczy, które w sposób konieczny na nas oddziałują. To znaczy, jeżeli spadnie mi cegła na stopę, to w sposób konieczny odczuję ból, bo po prostu mnie to zaboli. No jakby niespecjalnie mogę z tym coś zrobić. Jeżeli nastawiłam się na fajne wyjście z moimi drogimi przyjaciółkami, których nie widziałam już pół roku i nagle w ostatniej chwili się rozchoruję, no to jest w sposób konieczny odczuję z tego tytułu smutek. Dlatego, że nastawiłam się na coś, chciałam bardzo przeżyć dobre spotkanie, coś, co byłoby źródłem pozytywnych emocji dla mnie i w momencie niemożności tego zrealizowania to jest zupełnie normalne i adekwatne, że czuję smutek, rozczarowanie, złość, może takie poczucie niesprawiedliwości, ale że te emocje, one są normalne, bo gdybym czuła radość, to w ogóle byłoby, wiecie, nieadekwatne. Albo gdybym czuła obojętność, to by w ogóle znaczyło, że albo te dziewczyny są mi obojętne, czyli że ta przyjaźń nie jest prawdziwa, albo to by oznaczało, że moje mechanizmy psychiczne nie funkcjonują dobrze. Dlatego, że dobrze funkcjonujące mechanizmy psychiczne łączą nas z rzeczywistością. To znaczy, one nas informują o tym, w jaki sposób ta rzeczywistość jest przez nas odbierana. Po pierwsze, nasza psychika nas informuje o tym, czy takie, a nie inne zdarzenie z rzeczywistości jest w ogóle dla nas ważne, czy nie jest dla nas ważne. Jeśli dla nas nie jest ważne, to reakcja psychiczna jest delikatna albo żadna. Jeżeli nasza reakcja psychiczna jest intensywna, to znaczy, że to, co się wydarzyło w rzeczywistości, jest dla nas czymś ważnym. Ale to, co jest tak naprawdę najistotniejsze, to to, i to też się będzie przewijało przez na pewno kolejne odcinki i kolejne treści. Najważniejsze jest to, że my nie możemy w sobie wywołać emocji, dlatego że emocje są reakcją na coś, co przychodzi do nas z zewnątrz. Dlatego też bardzo często niespecjalnie mamy wpływ na to, co czujemy, na to, co przeżywamy. Najczęściej jesteśmy wobec tego może nie tyle bierni, ile jakby to nam się po prostu przydarza, tak? Emocja to jest to, w jaki sposób rzeczywistość rezonuje we mnie. Natomiast ja mam wpływ na to, co ja z tym przeżyciem zrobię. Czyli mam wpływ na to, jak ja się zachowam. I bardzo często jest tak, żeby nie powiedzieć zawsze, że to, jak się zachowam, wnosi drugą emocję. Nie? Czyli jakby dać taki przykład. Jeżeli ktoś No muszę wymyślić jakiś taki dobry przykład, no ale no, to będzie taki na przykład, że zadzwoniła do mnie ciotka, żeby powiedzieć mi, że odwiedzi mnie w kolejnym tygodniu. I ja generalnie lubię tę ciotkę, w związku z czym już sam telefon jej do mnie powoduje odczucie radości i na wieść o tym, że ona do mnie przyjedzie. I kiedy myślę sobie, w jaki sposób to zorganizować, co się wydarzy i na przykład mówię jej, że pojedziemy razem do Łazienek Królewskich, nie? Żeby ona sobie zobaczyła te Łazienki Królewskie, bo ich dawno nie widziała, to to może wtórnie wywołać drugą emocję, to znaczy jeszcze większej radości już w oczekiwaniu na to dobro, które się wydarzy. Nie? Czyli, że z jednej strony emocja to jest to, co się dzieje z powodu tego, jak rzeczywistość do mnie przychodzi i potem to jest to, co się we mnie dzieje w konsekwencji tego, jak ja się zachowuję wobec rzeczywistości. Nie? To jest taki troszkę barometr. W związku z czym dobrze by było, żeby po tym odcinku dzisiaj troszkę popatrzeć sobie na nasze emocje właśnie jako na takie komunikaty rzeczywistości. Możesz sam siebie poobserwować, co przeżywasz, jakie przeżywasz stany emocjonalne i czy one są silne, czy one są słabe. Żeby też zacząć się ćwiczyć w takim rozpoznawaniu, jakie elementy rzeczywistości dla ciebie są najważniejsze. I co dalej z tym zrobić, to zobaczymy w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.